Wróżbita Wawrzyniec, wróżbita Wawrzyniec. A teraz, szanowni Państwo, przejdziemy do wróżb na dwa tysiące piętnasty rok. dwa tysiące piętnasty rok, jak Państwo dobrze wiecie, będzie rokiem, który po prostu, no, ze względu na układy gwiazd, ze względu na to, co mi za chwilę wyjdzie w kartach, ale ja to oczywiście już dawno wiem, tylko że ja to Państwu tutaj położę. Oczywiście duże arkana, duże arkana, wyłącznie wróżbita Wawrzyniec. To będzie rok niezwykle ciekawy, proszę Państwa. Ja to już czuję, mnie troszeczkę strzyka ischias, proszę Państwa. Ja już odczuwam takie pewne fale, które do mnie docierają, ale przejdźmy może do konkretu. Ja położę tutaj, proszę Państwa, tak zwany krzyż. To jest tak zwany po prostu krzyż yy, starota. Yy, wielokrotnie to Państwu mówiłem, na czym to polega. Kładziemy tutaj sobie karty, prawda? O, bardzo proszę. O, i jeszcze, proszę Państwa, tutaj położymy sobie dodatkowe. Bardzo proszę. I teraz, proszę Państwa, jeżeli przejdziemy sobie do tego, co oznacza, tutaj mamy kartę Sprawiedliwość, to jest karta. I proszę Państwa, jeżeli przejdziemy do tych wróżb na, rak, na rok dwa tysiące piętnasty, to będzie rok wielu wyzwań. Bo proszę Państwa, ta sprawiedliwość to mówi o właśnie o wyzwaniach, o takich sprawiedliwych, ale też będzie to rok, jak tutaj widzimy, rydwan, czyli wielu takich pozytywnych zaskoczeń. To jest, proszę Państwa, rok, który, z który, który będzie po prostu jakby pełen niespodzianek i karty mówią wyraźnie, że jeżeli mamy rydwan i sprawiedliwość i jeszcze mamy koło fortuny, to proszę Państwa, tutaj ewidentnie wynika z tego, że będzie to rok, w którym sprzęty domowe ożyją i być może przemówią do Was ludzkim głosem. Nie tylko w czasie świąt, nie tylko, proszę Państwa, w ogóle. To będzie kolejny rok, w którym zakupy, ewidentnie tutaj mamy wisielca. Wisielec to jest po prostu taka karta, która symbolizuje, że te wszystkie sprzęty, tak, tutaj jest wisielec właśnie, te wszystkie sprzęty to będą sprzęty, które nie będą do nas jakoś tak specjalnie przytroczone, prawda? Więc jeżeli tutaj mamy koło fortuny i tego wisielca, prawda, to od razu świadczy to o tym, że będziemy robili zakupy na urządzeniach mobilnych, proszę Państwa. A nawet te urządzenia mobilne albo i urządzenia niemobilne będą zakupy robiły za nas, tak jak lodówka na przykład. Ona sama zrobi za Państwa zakupy.
Widzę zegarki, proszę Państwa, które będą y, mówiły Państwu, co Państwo mają robić. Widzę te rydwany, które będą decydowały o tym, gdzie macie Państwo pojechać, a nawet zakupią sobie samodzielnie płyn do spryskiwaczy, proszę Państwa. Karty mówią mi też o tym, że dzięki temu te rydwany i ten wisielec, one tutaj, przepraszam, to jest, to są te rydwany, że one nie będą się zderzać, one będą wokół siebie krążyły jak to koło fortuny. One po prostu nie będzie wypadków dzięki temu na drodze. Tu, proszę Państwa, co ja jeszcze widzę w tych kartach? Tak, rozkładamy sobie, tutaj mamy diabła. Diabeł, proszę Państwa, wbrew pozorom, jeżeli tak się popatrzymy na tego diabła, to będziemy płacić telefonem za inne telefony. Ten diabeł właśnie o tym mówi, że jedne telefony będą płacić za inne telefony. To jest bardzo ciekawa rzecz. Emcommerce, proszę Państwa, będziemy realizować z firmą janmedia. To jest ewidentnie tutaj widać, że to jest w tym rydwanie, w tym kole fortuny i w sprawiedliwości, że to właśnie taka firma, ona tak się nazywa, yy, i że ten emcommerce będziecie z nią realizowali. Wasz głos będzie sterował urządzeniami waszymi i mimo problemów wasz startup urośnie jak grzyb po deszczu. To jest moc, moc, proszę Państwa, moc tego grzyba, który będzie rosnął po deszczu. Wasze dzieci od urodzenia już będą obecne w mediach społecznościowych. To wszystko widać, proszę Państwa, w kartach, to wszystko nam wychodzi i stawiając swoje pierwsze kroki w życiu, będą je stawiały również w wymiarze cyberprzestrzennym. To ja zapewniam, tu proszę Państwa, moja magiczna kula też to potwierdza, że będą dzieci wasze stawiały te pierwsze kroki i widzę stanowiska społecznościowe, proszę Państwa, na oddziałach porodowych szpitali, czyli rodzi Wam się dziecko i jednocześnie ta moc i ta sprawiedliwość tutaj, prawda, powoduje, że te dzieci od razu będą na wszystkich wyobrażalnych mediach społecznościowych. Będziecie mogli też zrobić sobie selfie na porodówce, nawet jeżeli nie będziecie własnego mieli dziecka, to może po prostu idziecie na porodówkę, robicie sobie selfie, uploadujecie je na wszystkie media społecznościowe i w zasadzie to o to chodzi, żeby każdy mógł czerpać przyjemność z tego faktu, że nowonarodzone dziecko będzie od razu użytkownikiem mediów społecznościowych, czynnym, aktywnym użytkownikiem. To dziecko od pierwszego momentu swojego życia też, i to ewidentnie widać, ta moc o tym decyduje, kiedy tylko się urodzi, od razu automatycznie będzie mogło założyć własny startup. I tak przedstawia się ta świetlana przyszłość związana z rokiem dwa tysiące piętnastym.